Ech, elektronika cyfrowa jest taka monotonna. Albo stan wysoki, albo niski, prąd płynie, prąd nie płynie, dioda świeci, dioda nie świeci. A co w przypadku, kiedy chciałbym sterować jasnością świecenia diody lub po prostu zmieniać napięcie? Czas na kolejny odcinek elektroprzewodnika. Czas na modulację szerokości impulsów. A gdyby tak zwiększyć częstotliwość mrugania tej diody do wartości niedostrzegalnej dla ludzkiego oka, na przykład jeden kiloherc, dioda będzie zapalać się i gasnąć w bardzo krótkich odstępach czasu. Dokładnie jedna milisekunda, niezauważalne dla ludzkiego oka. Czyli tak de facto przez połowę czasu pracy dioda nie świeci, a więc nie pobiera prądu, co dla nas będzie odczuwalne jako zmniejszenie jasności świecenia tej diody. Czyli dioda będzie zasilana sygnałem prostokątnym o wypełnieniu pięćdziesiąt procent. A co gdyby zmienić wypełnienie, czyli czas, w którym, e, na pinie utrzymywany jest stan wysoki, tak aby wynosiło ono na przykład dziesięć procent lub dziewięćdziesiąt procent. Bingo! Będziemy w stanie sterować jasnością świecenia diody. Arduino Leonardo oferuje nam siedem pinów, które wspierają P W M, czyli z angielskiego Pulse-width Modulation, czyli po prostu modulacja szerokości impulsu. Piny te zostały oznaczone tyldą i są to, y, piny trzy, pięć, sześć, dziewięć, dziesięć, jedenaście oraz trzynaście. Starszy model Arduino Uno posiada tych pinów o jeden mniej, czyli sześć. Na pinach trzy i jedenaście modulowany jest sygnał o częstotliwości dziewięćset osiemdziesiąt herców, na pozostałych jest to czterysta dziewięćdziesiąt herców. Przejdźmy zatem do pierwszego programu. Jak za pomocą Arduino ustawić sygnał P W M na którymś z pinów? Najpierw musimy oczywiście ten pin ustawić jako wyjściowy, a następnie za pomocą krótkiego polecenia analog write, które nam tutaj sugeruje, iż jest to analogowy zapis, ale tak naprawdę Arduino nie ma możliwości ustawienia sygnału analogowego, jest to po prostu sygnał cyfrowy P W M, także to nas może trochę mylić, ale takiego polecenia się używa. Y, jako parametr pierwszy podajemy pin, na którym mamy, y, ustawić ten sygnał P W M, a jako pin drugi wartość wypełnienia. I tutaj w przypadku Arduino ten sygnał P W M jest ośmiobitowy, dlatego podając tutaj dwieście pięćdziesiąt pięć uzyskujemy sygnał o wypełnieniu sto procent, czyli praktycznie pięć woltów na stałe na tym pinie. Podając zero otrzymujemy oczywiście, zero, czyli masę, czyli nic na tym sygnale nie jest podawane, a podając na przykład sto dwadzieścia siedem otrzymamy sygnał o wypełnieniu pięćdziesiąt procent. I tak y, można sobie łatwo obliczyć z proporcji, jakie chcemy wypełnienie. Taką podajemy tutaj wartość w zakresie od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu. No dobrze, tamtego programu Wam nie pokażę, bo jest on zbyt błahy. Postanowiłem, iż pokażę Wam taki przykład. Otóż ustawię sobie pięć pinów jako wyjście. Są to wszystkie piny, które oferują P W M i na każdym z tych pinów ustawię inny stan. Pierwszy będzie to wypełnienie zero, czyli praktycznie masa, czyli dioda nam nie powinna świecić. Kolejny będzie to sześćdziesiąt cztery, czyli dwadzieścia pięć procent wypełnienia. Kolejny sto dwadzieścia siedem, czyli pięćdziesiąt procent. Kolejny siedemdziesiąt pięć procent, czyli sto dziewięćdziesiąt jeden i kolejny dwieście pięćdziesiąt pięć, czyli pełne wypełnienie, czyli, e, praktycznie sygnał pięć wolt na stałe. I podepnę na te wszystkie piny takie same diody, aby pokazać Wam różnicę w jasności świecenia tych diod. Po wgraniu programu do Arduino i zmontowaniu układu możemy zauważyć, iż każda dioda świeci z inną jasnością. I tak pierwsza pracuje przy P W M sto procent, czyli praktycznie podanym sygnałem pięć wolt. Kolejna pracuje przy P W M siedemdziesiąt pięć procent, następna P W M pięćdziesiąt procent, kolejna dwadzieścia pięć procent i ostatnia zero, czyli praktycznie nie świeci, ponieważ nie ma tam żadnego napięcia na tym pinie. A jak te sygnały dokładnie wyglądają, przyjrzyjmy się im na oscyloskopie. Obserwujemy teraz, y, przebieg napięcia na pinie numer dziewięć, gdzie ustawiłem P W M na sto dziewięćdziesiąt jeden, czyli wypełnienie w trzech czwartych. I widzicie, że, e, na cztery kratki, trzy kratki, e, stanowią stan wysoki, gdzie występuje napięcie pięć wolt, a jedna kratka to stan niski, czyli zero wolt. I tutaj mamy, e, na każdą kratkę napięcie jeden wolt, tak więc, e, pięć wolt i zero w równych proporcjach trzy czwarte, tak jak ustawiliśmy, dokładnie tyle samo. E, a częstotliwość, e, tutaj wynosi, e, około pięciuset herców. E, wiem to z tego, iż podziałka na kratkę wynosi pół milisekundy, także, e, okres trwa dwie milisekundy, czyli wszystko nam się tutaj zgadza. Zobaczmy przebieg na innym pinie, gdzie występuje na przykład wypełnienie w jednej czwartej. Teraz obserwujemy przebieg na pinie piątym, czyli, y, wypełnienie P W M jedna czwarta, czyli podałem po prostu, y, funkcję analog write pięć i po przecinku sześćdziesiąt cztery, czyli dokładnie jedna czwarta z dwustu pięćdziesięciu pięciu. I jak widzicie, y, na przebiegu wszystko się zgadza. Mamy jedną kratkę stanu wysokiego na trzy kratki stanu niskiego.
Tak więc P W M w Arduino działa poprawnie. A co w przypadku, kiedy chcielibyśmy dynamicznie zmieniać to P W M, tak aby na przykład, y, za pomocą potencjometru zmieniać wypełnienie tego przebiegu? No nic trudnego, przejdźmy do kolejnego programu. W kolejnym programie użyjemy rozwiązania, które jest już Wam bardzo dobrze znane z poprzednich odcinków. Otóż na pinie analogowym A zero, który ustawiam jako wejście, stworzę sobie dzielnik napięcia na potencjometrze, tak więc będę mógł sterować tym potencjometrem wartościami od zera do tysiąc dwadzieścia trzy, a w głównej pętli programu poleceniem, które Wam też jest już znane z dzisiejszego odcinka analog write na pinie trzecim, ustawię stan równy dokładnie wartości odczytanej z tego pinu analogowego podzielonej przez cztery, ponieważ P W M ustawiamy w zakresie od zera do dwustu pięćdziesięciu pięciu, tak więc wystarczy to, y, ten odczyt analogowy podzielić przez cztery, aby mieścić się w tym zakresie i w ten sposób będę potencjometrem sterował wypełnieniem tego sygnału P W M na pinie trzecim. Zobaczmy zatem, jak to działa. Zmontowałem układ. Tak jak widzicie, w dolnej części znajduje się potencjometr, y, gdzie żółtym przewodem podłączyłem się do pinu A zero i tam odczytuję napięcie z dzielnika, który właśnie on stanowi, a u góry na pinie trzecim mam podłączoną diodę, y, L E D niebieską dużej mocy właśnie na takim złączu wraz, y, z przewodem. I teraz potencjometr jest w skrajnej pozycji, ale jeżeli zacznę nim kręcić, dioda powinna nam powoli rozbłysnąć pełnym światłem. No może tego dokładnie tutaj nie widać, ponieważ stosuję dość mocne doświetlenie kadru, ale ta dioda, e, zmienia jasność swojego świecenia, także w ten sposób możemy, e, sterować, e, jasnością świecenia małej diody, ale także możemy wykorzystać układ znany Wam, e, z poprzedniego odcinka o transoptorach. W odcinku o transoptorach sterowaliśmy z pinu cyfrowego transoptorem, który załączał tranzystor, który wysterowywał żarówką tutaj na dwadzieścia cztery wolty. Dokładnie to widzieliście. Jeżeli przegapiliście ten odcinek, no to oczywiście nadróbcie zaległości. I tutaj teraz możemy tym transoptorem sterować przez P W M, czyli sterując wypełnieniem tego przebiegu, będziemy sterować przewodzeniem tego transoptora. Tak więc będziemy mogli sterować jasnością świecenia tej żarówki na dwadzieścia cztery wolty, co oczywiście nie byłoby możliwe bez P W M. I tutaj przewaga transoptorów, ponieważ jeżeli użylibyśmy tu zwykłego przekaźnika, no to przy P W M, które sięga pięciuset herców, no to ta cewka by nam się tutaj zajechała, już tak mówiąc, w tym przekaźniku. No nie byłoby to wykonywalne przy takiej częstotliwości za pomocą przekaźnika. Także ja biorę się do zmontowania tego układu i na tym samym programie co uprzednio zaraz Wam pokażę, jak tutaj działa sterowanie jasnością świecenia tej żarówki poprzez właśnie ten potencjometr na pinie analogowym. Tak wygląda zmontowany układ. Budowy tego układu nie będę tłumaczył, bo jest on identyczny jak w przypadku odcinka o transoptorach, z tym, że właśnie steruję tutaj przez P W M. Także zobaczmy, czy kręcąc tym potencjometrem możemy sterować jasnością świecenia żarówki. Otóż wszystko działa tak, jak powinno. Także w taki prosty sposób możemy także sterować różnego rodzaju silnikami, czy na przykład taśmami L E D w naszym mieszkaniu, sterując jasnością oświetlenia. Także Arduino tutaj daje nam bardzo dużo fajnych możliwości. I zobaczyliście, że wykorzystaliśmy tutaj układy z poprzedniego odcinka, także warto oglądać te odcinki po kolei. Dzięki P W M możemy wygenerować sygnał o dowolnym wypełnieniu, ale zawsze będzie się on przełączał pomiędzy pięć a zero woltów, ponieważ jest to urządzenie cyfrowe i nie jesteśmy w stanie wygenerować dowolnego napięcia. Ale możemy uzyskać je w bardzo prosty sposób. Wystarczy jeden okres uśrednić. Wtedy w zależności od tego, ile czasu trwa ten sygnał wysoki, możemy uzyskać napięcia z przedziału od zera do pięciu woltów. Wystarczy sobie zrobić średnią właśnie z tego jednego okresu, gdzie jeżeli mamy pięćdziesiąt procent wypełnienia, no to połowa z pięciu woltów, dwa i pół wolta. Jak uśrednić sygnał? Zobaczcie na schemat. Z pinu P W M wyprowadzam sygnał, do którego podłączone jest obciążenie. Tutaj narysowałem po prostu rezystor. To może być dowolna rzecz oczywiście, która będzie obciążać nam ten pin, ale tutaj podłączony jest także kondensator i to właśnie ten kondensator będzie nam robił wartość średnią z tego sygnału. Także zobaczmy, jak to wygląda przy poprzednim programie, gdzie zmienialiśmy to wypełnienie za pomocą potencjometru. Czy teraz napięcie na tym pinie będzie się zmieniać również przy kręceniu naszym dzielnikiem napięcia. Tak wygląda zmontowany układ. W roli obciążenia użyłem rezystora dziesięć kilo ohm, natomiast przebieg uśrednia nam kondensator sto mikrofaradów. I teraz kręcąc tym potencjometrem, zmieniając to wypełnienie, będę w stanie zmieniać napięcie na zaciskach, y, tego kondensatora i tego obciążenia jednocześnie. Zobaczcie, kręcąc potencjometrem, napięcie rośnie aż do uzyskania pełnych pięciu woltów. Także nasz układ działa.
Stwierdzenie, iż układ działa prawidłowo, jest błędne, ponieważ nie założyłem tutaj bardzo ważnej rzeczy, mianowicie obciążenie układu zawsze może się zmieniać. Wszystko działa fajnie, póki mamy stałe obciążenie, ale zobaczcie, co się stanie, jeżeli wymienię ten rezystor na e, potencjometr, w którym będę tutaj zmieniał obciążenie. Aktualnie ustawiłem około dwa i pół wolta, ale podpinam teraz nasze nowe zmienne obciążenie i zobaczcie, co się dzieje, jeżeli będę teraz kręcił tym potencjometrem. Otóż nasze napięcie szaleje bardzo tutaj, widzicie na tym woltomierzu, ponieważ kondensator przy większym obciążeniu nie jest w stanie tak szybko się naładować do tej zadanej wartości dwa i pół wolta. Zatem nawet jeżeli wepniemy tutaj e, mniejszy rezystor, tworząc większe obciążenie, napięcie spadnie poniżej tych dwóch i pół wolta, no bo nie sterujemy e, tym przebiegiem P W M tak, aby utrzymywać określone napięcie. I jak możemy to zmienić? No po prostu wystarczy badać napięcie e, na tym kondensatorze i jeżeli jest ono za niskie, no to zwiększać wartość wypełnienia, a jeżeli jest za duże, zmniejszać wartość tego wypełnienia. W ten sposób stworzymy prostą przetwornicę step-down. Także do dzieła. Tak wygląda program przetwornicy step-down, dzięki której chcę uzyskać napięcie trzy przecinek trzy wolta na jej zaciskach, czyli napięcie często wykorzystywane w elektronice cyfrowej. W funkcji setup definiuję pin trzeci jako wyjście, to będzie wyjście nasze P W M, natomiast pin z A zero będzie wejściem, czyli pinem, na którym będę mierzył napięcie na jej zaciskach. Poniżej ustawiam sobie zmienną P W M na sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli dokładnie trzy przecinek trzy wolta i w głównej pętli na samym początku wpisuję tą wartość, zatem takie napięcie mi się tam ustawi, ale oczywiście ze zmianą obciążenia to napięcie może ulec zmianie, dlatego jeżeli napięcie na pinie A zero spadnie poniżej trzy przecinek trzy wolta, czyli sześćset osiemdziesiąt dwa, i jeżeli P W M jest mniejsze niż dwieście pięćdziesiąt pięć, czyli ta górna granica, to program powinien podnieść to P W M o jeden, a jeżeli znowu napięcie jest za duże, czyli większe od sześćset osiemdziesiąt dwa odczytanego z tego pinu analogowego A zero, i jeżeli P W M jest większe od zera, czyli mogę je jeszcze zmniejszyć, no to należy to P W M zmniejszyć. Oczywiście ta nowa wartość P W M zostanie przypisana przy powtórnym wykonaniu tej pętli na pin trzeci. Także taki prosty program, jest on krótki, ale no, e, trzeba się z tym zapoznać, zaznajomić i zrozumieć przede wszystkim istotę działania takiej przetwornicy step-down. A jak to działa w praktyce? Przejdźmy do montażu układu.
Tak wygląda zmontowany układ. Wymieniłem kondensator na trochę większy, tysiąc mikrofaradów, aby mieć większy zapas energii, a na obciążenie podłączyłem potencjometr i widzicie na pinie analogowym teraz po prostu badam napięcie na zacisku tego kondensatora i zobaczcie, na woltomierzu mamy takie napięcie, jakie oczekujemy, czyli trzy przecinek trzy wolta. Zobaczcie, co się będzie działo, kiedy zacznę kręcić potencjometrem. Otóż dokładnie nic. Napięcie jest utrzymywane, ponieważ Arduino w każdym obiegu pętli stara się zmienić to P W M tak, aby podtrzymać napięcie, ale jeżeli dojdę potencjometrem do praktycznie samego końca, czyli już prawie na zwarciu, napięcie spada mi do zera, no bo ponieważ zwieramy te zaciski, a jeżeli mamy taką rezystancję obciążenia, że wymuszamy tutaj prąd powyżej czterdziestu miliamperów, no to niestety ten pin cyfrowy Arduino nie jest w stanie zapewnić takiego prądu, dlatego trzeba byłoby tutaj użyć jeszcze jakiś wzmacniacz, który by nam tutaj dał większe prądy dostępne do tego naszego stabilizatora, do tej naszej przetwornicy step-down. Zatem użyjemy tutaj tranzystora. Tak wygląda schemat naszej przetwornicy step-down. Sygnał P W M jest podany na tranzystor bipolarny, który ma za zadanie zwiększyć maksymalny prąd, ponieważ na pinie możemy mieć tylko czterdzieści miliamperów, także tutaj tym tranzystorem zwiększamy ten prąd i oczywiście będzie on brany z zasilania z naszego Arduino z pięć woltów, tylko pamiętajcie, jeżeli jest ono zasilane z portu U S B, wtedy mamy maksymalnie pięćset miliamperów, dlatego tym rezystorem bazowym warto ograniczyć tak prąd bazy, aby potem po wzmocnieniu nie przekraczał pięćset miliamperów, albo zastosować po prostu dodatkowe zasilanie do Arduino bardziej wydajne. I oczywiście ten prąd, który tutaj płynie przez źródła, ym, ze źródła przez ten tranzystor, wpada nam na to nasze obciążenie, oczywiście z tym kondensatorem uśredniającym wpiętym równolegle, i badamy cały czas napięcie na pinie analogowym A zero, tak jak dotychczas. Także zmontujmy układ i sprawdźmy, jak działa. Tak wygląda zmontowany układ z naszym tranzystorem w roli wzmacniacza. I teraz na zakresie potencjometru, jak widzicie, cały czas napięcie nam się pięknie utrzymuje trzy przecinek trzy wolta. Nie dojadę jednak potencjometrem do samego końca, gdzie jest bardzo mała rezystancja, bo ponieważ teraz mam bardzo duży dostępny prąd, także mógłbym, robiąc takie zwarcie na tym potencjometrze, spalić go, uszkodzić, jeżeli będę już przy samym końcu, przy granicy zera jednego ohma. Jeżeli może tutaj polecieć większy prąd, ja tutaj układ Arduino zasilam teraz z zewnętrznego zasilacza, gdzie mam dostępne trzy ampery, to jeżeli na potencjometrze byłby jeden ohm, no to poleci mi masakryczny prąd, w który mi tutaj po prostu uszkodzi ten potencjometr. Dlatego do dalszych badań tego układu wykorzystam rezystory dużej mocy. Podłączmy pod naszą przetwornicę obciążenie w postaci rezystora mocy. Jest to rezystor o stosunkowo niskiej rezystancji, czyli dużym obciążeniu. Zobaczcie, że napięcie spada nam do dwa przecinek sześć wolta, czyli dosyć sporo, ale nie są to miliwolty czy zero wolta, jak w przypadku przetwornicy bez tego tranzystora. Pamiętajcie, że nie będziemy tej przetwornicy tak bardzo obciążać. Zazwyczaj to będą jakieś podłączane silniki, gdzie zobaczcie, mamy trzy przecinek dwa wolta, czy jakieś ledy mocy, <clears throat> tak jak tutaj ten duży L E D mocy, który tutaj podłączam. I zobaczcie, też mam napięcie około trzech woltów. No oczywiście mogę sobie to ustawić na jakąś fajniejszą wartość trzy przecinek siedem, tak aby ten L E D nam bardziej świecił. Także do takich praktycznych zastosowań taka przetwornica sprawdza się znakomicie, ale jest tu jeszcze jeden problem, o którym chciałbym wspomnieć. Problem, z jakim możemy się tutaj spotkać, jest dość częstym problemem i wynika on z budowy kondensatora. Otóż kondensator zawsze stara się naładować jak najbardziej możliwie dużym prądem, czyli stanowi to jakby zwarcie. Czyli jeżeli mamy tutaj jakieś duże obciążenie i napięcie nam spadnie na tych zaciskach, a następnie na przykład zdejmiemy to obciążenie, to kondensator będzie się chciał podładować maksymalnie dużym prądem, tak? <laughs> Nie możemy tutaj wstawić rezystora, który by nam ten prąd ograniczał, ponieważ wpłynie to na czas reakcji naszego układu. Wtedy to P W M, jeżeli będzie się zmieniać, no to kondensator będzie się wolniej doładowywał, przez co ten odczyt będzie opóźniony i układ nie będzie tak szybko reagował na zmiany tego obciążenia. Zatem co możemy tutaj zrobić, aby nie wyszarpywać tego prądu z tego tranzystora, bo o to tutaj chodzi, że tymi dużymi impulsami poboru tego prądu negatywnie wpływamy na ten nasz tranzystor i on bardzo szybko nam się zużyje, zniszczy i będzie do wyrzucenia. Także co tutaj możemy zrobić? Możemy zastosować cewkę. Tak wygląda zmodyfikowany układ. Dodałem tutaj z pozoru niewinną cewkę i ona ma za zadanie ograniczyć ten prąd, ograniczyć te skoki prądu. Jak pamiętacie, cewka nie pozwala, aby prąd zmienił się skokiem, także prąd będzie narastał, ale jest tutaj jeszcze jeden tajemniczy element, jest ta dioda. Po co tą diodę stosuję? Pewnie zauważyliście, że często przy cewkach stosuje się właśnie takie oto diody. E, otóż, jeżeli ten prąd tutaj nam płynie, a nastąpi taka sytuacja, że nie będzie już tutaj potrzebny dopływ prądu, to znaczy kondensator doładuje się do tej właściwej wartości i zostanie wyłączony ten sygnał P W M, tranzystor przestanie przewodzić, to cewka będzie dalej chciała podtrzymać prąd, dlatego na jej zaciskach pojawiłoby się bardzo duże napięcie, napięcie indukcji. Tak więc ta dioda jest po to, aby po wyłączeniu tego prądu płynącego z sygnału P W M podtrzymać obieg tego prądu w takim oto oczku. Zauważcie, prąd wtedy popłynie w tym oczku, czyli podładuje nam minimalnie ten kondensator, co nie będzie dla nas problemem oczywiście. Tak więc ta dioda w sprytny sposób pozbawia nas tego efektu indukcyjności, czyli nie mamy tych dużych skoków napięcia na emiterze tego tranzystora. Tak wygląda nasz zmodyfikowany układ. Zastosowałem tutaj oczywiście cewkę oraz diodę, z tym, że jest to dioda Schottkiego, czyli dioda przystosowana do wysokich częstotliwości, bo pamiętajcie, iż ona musi tutaj zareagować bardzo szybko, tak szybko jak występują zmiany obciążenia w naszym układzie. Nie może to być dioda prostownicza, która jest przystosowana do częstotliwości pięćdziesięciu herców, co dla oka ludzkiego jest niezauważalne, ale dla takiego układu to już jest bardzo wolna dioda. Także taką diodę Schottkiego, tutaj akurat trzy amperowa, czyli bardzo fajne rozwiązanie. I zobaczcie, że napięcie utrzymuje się poprawne i po podłączeniu obciążenia dalej jest dobre. Po zwolnieniu tego obciążenia, po odłączeniu, zauważcie, że to napięcie delikatnie nam skacze do góry, ale szybko się ustabilizowuje, także takie zmiany nie są dla nas szkodliwe, ponieważ to obciążenie i tak jest odłączone w momencie, kiedy występuje ten delikatny skok. Także taka prosta modyfikacja pozwala nam zaoszczędzić wydane pieniądze na nowe tranzystory i ten tranzystor pochodzi tutaj długo i szczęśliwie. Mam nadzieję, że po tym odcinku nie będziecie mieć już problemów z modulacją szerokości impulsu. Wykonaliśmy dzisiaj proste układy, zaczynając od sterowania jasnością świecenia diody L E D poprzez trochę większą żarówkę z wykorzystaniem transoptora, który poznaliście już wcześniej, a kończąc na przetwornicy step-down, która pięknie nam stabilizowała napięcie do takiej wartości, jaką sobie ustawiliśmy.
To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli przypadł Wam on do gustu, kliknijcie łapkę w górę. Pamiętajcie o możliwości subskrypcji kanału oraz śledzenia nowości na Facebooku. Wszelkie pytania możecie kierować zaś na maila. Trzymajcie się, cześć!